Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Matka Boża jest naszą wielką orędowniczką u Boga. Jest także czułą matką, która wie o naszych potrzebach i chętnie bierze nas w swoją opiekę i ochronę. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O niepokalana, przeczysta Panno Maryjo, Matko Boga i Matko nasza, przez Ciebie pojednani zostaliśmy z Bogiem. Tyś orędowniczką grzeszników, bezpiecznym portem wszystkich rozbitków. Matko Boża, Tyś pociechą świata, okupem uwięzionych, wspomożeniem chorych, pokrzepieniem smutnych, ucieczką i zbawieniem całego świata. O najdroższa Królowo, Matko Boga, okryj nas skrzydłami miłosierdzia, zlituj się nad nami. Oddaliśmy się Tobie i poświęcili w Twą służbę. Dziewico niepokalana, do Ciebie się uciekamy. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.